Kochana mamo i Włodku, z okazji waszych imienin życzę wam dużo zdrowia, dużo pieniędzy, szczęścia, pogody ducha, a mamie szczególnie spokoju, żeby się o nas nie martwiła. Życzenia te składamy ja i w porządku alfabetycznym. Apis, Bobby, Kizi, Sima i Solo. I tam tu jeszcze pozostałe nie mówią, dlatego że wzruszenie odebrało im głos. I to było wszystko. I jeszcze chciałam wam życzyć, żebym ja w przyszłym roku pojechała do Afryki, do Rwandy i żebym mogła widzieć goryle górskie we mgle. O! Każdego dnia, gdy jest ładna pogoda, szympansy wychodzą na wybiegi zewnętrzne. I na wyspę idą dwa najmłodsze, urodzone u nas w ogrodzie, Solo, 2,5-letnia, półtoraroczny Bobby, a na wyspie czeka na nich już samica Sima, 9-letnia. Ona jest również urodzona w naszym ogrodzie i jako mniej sprawna nie jest z tą starszą dwójką, tylko właśnie z tymi maluchami. W upalne dni, żeby mogły się ochłodzić, zabieram im na wyspę wiadro z wodą. Oprócz tego do zabawy dostają również kartony. Na wyspę przejeżdżamy takim zwodzonym mostem. Solo potrafi doskonale ten mostek sama przyciągnąć, także muszę cały czas uważać, żeby sobie tego mostka nie przyciągnęła i żeby nie uciekła z wyspy.
Kilka lat wcześniej, gdy Sima była jeszcze sprawna całkowicie, zamiast takiej taśmy, jaka w tej chwili jest, była gumowa linka. I ona jest przywiązywana, ten mostek tą linką pod takim kątem ostrym. I było mi dosyć trudno ten mostek przyciągnąć do wyspy, gdy ciągnęłam właśnie tą linkę tak pod kątem ostrym. I dopiero po którymś razie wpadłam na myśl, że jeśli będę tą linę pod kątem rozwartym ciągnęła, ten most szybciej przyjedzie. Ja to wpadłam na to dopiero po paru razach. Sima zrobiła coś takiego za drugim razem, także <laughs> myślę, że jeśli chodzi o zmysł techniczny, to góruje ona nade mną. Solo <clears throat> cały czas trzyma się mi na plecach, Bobby z przodu. W naturze matki szympansice również w ten sposób transportują swoje dzieci. Młodsze podtrzymują ręką na brzuchu, a starsze siedzą matką na plecach. Solo jest do mnie dosyć przywiązana, tak, że zanim się oswoi trochę z wyspą, to raczej nie puszcza mnie na krok. W tej chwili Solo waży już 20 kilo, także jest dosyć ciężka. Bobby tylko 7 kilo waży. Sima zauważyła już maluchy i pędzi, żeby się przywitać. Szczególnie taką troską otacza małego Bobiego. A on czasem jej się nie rewanżuje jakąś taką podobną czułością, tylko nawet jest dosyć agresywny. Potrafi boleśnie Simę ugryźć. Czasem właśnie tak po południu dostają do jedzenia ryż z kompotami. Jest to ulubione danie Simy.
Sima potrafi już sama trzymać łyżkę i jak tylko ma ochotę, daje jej kubek i ona sama łyżką z kubka zjada sobie ten ryż. Dzisiaj nie ma ochoty na samodzielne jedzenie łyżką. Każdy z szympansów lubi coś innego z tego ryżowego, takiego ryżu z kompotami. Sima lubi owoce. Najpierw wyjada owoce, szczególnie truskawki. Podobnie robi nasza najstarsza samica Kizi. Natomiast Apis, 9-letni samiec, lubi tylko sam ryż z kompotem. Owoce, a szczególnie gruszki, wypluwa nawet. Szympansy, te wychowywane tak sztucznie, właściwie powinny mieć ze sobą jakieś kocyki czy pieluchy, dlatego że właściwie nie jest się z nimi cały czas i powinny mieć coś, do czego by mogły się przytulić i żeby mogły poczuć się bezpiecznie. W naturze matka jest cały czas z nimi. No niestety, gdy się je wychowuje sztucznie, człowiek praktycznie nie ma takiej możliwości, by być z nimi cały dzień i całą noc. Później, gdy są już starsze, właściwie te koce nie są im potrzebne dla takiego poczucia bezpieczeństwa, ale właściwie dostają jakieś szmaty po to, żeby sobie budowały z nich gniazda. I każdy inaczej właściwie z tych naszych szympansów śpi, inaczej wykorzystuje te szmaty, dlatego że Apis zwykle kładzie je sobie pod głowę, on lubi, żeby mieć wysoko pod głową, natomiast Solo podgarnia sobie tak, że opiera brodę na tej kupie takich kocyków i szmat. Kizi i Sima robią sobie wianuszek wokół siebie i w środku tego wianuszka otoczony tymi ciuchami śpią sobie.
Sima idzie do miski z wodą. Ona <clears throat> bardzo lubi bawić się wodą. Gdy włoży jej się tam kawałek jakiejś szmaty do środka, to wykręca ją, pierze. Robi to bardzo sprawnie. Solo doskonale wykorzystuje do zabawy ten trzepak taki. Huśta się na nim, wspina się, następnie stoi na dwóch nogach i później zeskakuje. W czasie zeskoku robi taki obrót o 180 stopni i chwyta się dłońmi. Dla Simy jest to z kolei pomocne w tym celu, żeby mogła wstawać lepiej. Solo potrafi stawać na rękach, szczególnie właśnie przy ścianie czy przy jakimś pniu. Potrafi przez chwilę nawet utrzymać się, trzymając nogi do góry.
Szympansy w naturze poruszają się tak zwanym ruchem brachiacyjnym, to znaczy przerzucają się z jednej ręki na drugą, chwytając się jakiejś gałęzi czy lian i w ten sposób właśnie Solo w tej chwili robi, w tym celu wykorzystując zawieszone liny. Właściwie od dzieciństwa, od gdy była jeszcze malutka, miała parę tygodni, to starałam się po prostu robić jej takie gimnastyki, które by wzmocniły właśnie jej ręce, nogi, żeby później była po prostu sprawna. W tej chwili widać, że sobie zupełnie nieźle radzi. Potrafi dosyć długo wisieć, trzymając się tylko jedną ręką, albo trzymając się nawet tylko stopami liny. Solo lubi, żeby po każdym takim występie ją pochwalić. Jest bardzo łasa na pochwały. Reaguje żywo na to, jak na aplauz publiczności, zwłaszcza dzieci. Wtedy popisuje się, powtarza kolejne jakieś czynności.
Mogę teraz ja zobaczyć mapę.
Pokaż Karolince mapę, tak ty i tak
No wiem,
Pokaż, bo trzeba ją włożyć. Dobrze, ale na razie Karolinka ogląda.
Tylko tutaj nie ma tych małp. Ojej.
Pięknie, mama się popatrzy, jak mama. Już, córeczka, czekaj, zobaczysz lasy. Akrobację. Karolinka to chyba temat. Popatrz, a tamta druga. Próbuje się wspiąć.
W tej chwili widać, jak Sima stanęła na dwóch nogach i w sumie to nieczęsto jej się zdarza. Sima 3 lata temu bardzo poważnie zachorowała, przeszła wirusowe zapalenie mózgu, była bardzo chora, całkiem sparaliżowana, w ogóle się nie poruszała, nie potrafiła nawet sama jeść. To, że wróciła do zdrowia, to zawdzięcza pani doktor Wieruszewskiej, neurolog, która po prostu poświęciła jej bardzo dużo swojego czasu i po prostu trafnie, trafnie określiła chorobę, leki dała jej odpowiednie. I również duży udział w tym powrocie Simy do zdrowia mają dziewczyny, rehabilitantki ze szpitala z Kamieńskiego, Wiola i Magda, które po prostu nauczyły mnie, w jaki sposób masaż przeprowadzać u Simy i odpowiednią gimnastykę. Kilka dni temu zdarzyło się, że właśnie Sima po raz pierwszy stanęła i zrobiła parę kroków, trzymając się kraty. Oczywiście zawiadomiłam o tym zaraz panią doktor Wieruszewską, która zjawiła się następnego dnia w ogrodzie. Przyszła do Simy z czekoladą. Sima, gdy ją zauważyła, właściwie pędem zbiegła z półki i naprawdę to było bardzo wzruszające, gdy przytulała się do pani doktor i no, widać było, że ją poznaje i że się bardzo cieszy. Spędziłyśmy w sumie <laughs> prawie godzinę w klatce. Solo była z nami również i była trochę niezadowolona, ponieważ więcej uwagi pani doktor poświęcała Simie, więc od czasu do czasu musiałam ratować panią doktor z opresji, bo